Nie odpowiedziałeś na wszystkie pytania.
Nie odpowiedziałem na wszystkie pytania?
Tak.
Nie, no odpowiedziałem na te na razie.
Nie.
Na które nie odpowiedziałem?
Dlaczego likwidowałeś drzewa lipy? Tak, i że pomogłeś dla Truskolaskiego.
Odpowiedziałem, że... No, że nie pomagam i że nie zlikwidowałem.
Nie. Właśnie, zlikwidowałeś drzewa? Nie wiem dlaczego.
Mhm.
Czy ty jesteś, wiesz, zielony, ale ty nie zielony, biały.
Zielony.
To chcesz, żeby ciebie przymalowali?
Biały.
Tak jak Wojtka malowali?
Wojtka to na niebiesko malowali.
Ale na zielono były umalowane włosy.
Tak?
Tak.
O.
Chcesz?
Nie.
Tak nie, to wiesz co?
No.
Zresztą ubranie zielone, choć jak człowiek, różne, a nie kurwa nakładać się do jakie.
No. Na czarno, Krzysiek, jak ty? Mam chodzić?
Co?
Na czarno?
Pewnie, bo żałoba.
A, no tak. No.
Mamy żałobę. A wiesz po kim?
No tak. Po kim?
Nie wiesz?
Po Trumpie?
Nie.
Po Wojtku?
Co?
Po Wojtku, majorze?
Po Wojtku raz, a po drugie?
A to już rok minął, Krzysiek.
A po drugie?
No. Po drugie? Po kim jeszcze?
A no, po kim?
No nie wiem.
Po nikim?
Powiedz, bo ja nie wiem.
Widzisz?
No.
I ty mówisz, że masz wyższą szkołę ukończoną.
No.
Śmiechu warte.
No.
Widzisz, ciebie tu można złapać.
No.
A komu podcięli?
Podcięli?
Tak.
Nie wiem.
Nie wiesz?
No.
A kto stał i bronił nas?
A! Po tym żołnierzu mówisz, co go zabili na granicy, tak?
Tak.
A, no to żałoba, no to rozumiem. Okej, no.
Tak?
No tak, to niedawno było, no.
Czy nie? Nie, bo jeszcze nie pochowany.
On?
Tak?
Pochowany.
Nie.
Pod Warszawą.
Nie. To cię pochowali?
Pod Mińskiem Mazowieckim?
Co?
Pod Mińskiem Mazowieckim? Mińsk Mazowiecki!
Pod Mińskiem Mazowieckim?
Tak, bo on z Warszawy był, z okolic Warszawy. No.
Bo tam rodzina?
Tam rodzina jego. Tam się urodził, tam mieszkał.
I co? Tam pochowany, tak?
Tak.
A dlaczego w telewizorze nie pokazali?
Było chyba.
Nie.
Nie było? Ja tak nie oglądam tak, Krzysiek, codziennie, to nie wiem. Ty dużo oglądasz, to jak ty nie widziałeś, to może nie było, no. Może wiesz, na przykład rodzina też nie chciała. Żeby tak bardzo pogrzeb, powiedzieli, że pogrzeb to taki prywatny, rodzinny tylko jest.
Może.
Sobie, wiesz, nie życzą na przykład, nie? Wiesz, że tłum ludzi, wiesz, zamieszanie.
Co? Zgadza się.
No, mogli powiedzieć tak, że nie chcą.
Może on przed śmiercią, jak był na granicy, może rozmawiał z rodziną, już powiedział, że Jak ja może zginę albo umrę, bo różnie bywa, to mnie po cichu pochować i koniec.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak. No może pochowali.
Może i tak.
A jaka miejscowość?
Mińsk! Mińsk Mazowiecki.
W samym Mińsku?
Tak dokładnie to nie wiem. No chyba tak, bo wiesz, tam cmentarz jest.
A wy zobacz na komputerze.
No, poczekaj.
Jak on miał na imię?
Mateusz.
A. Mateusz, tak?
Mateusz, tak.
A nazwisko nie wiesz.
Sitek czy Sitko?
Jak?
Sitek, Sitko.
Mhm.
Zaraz znajdę. Mhm.
A kiedy by ty mnie zawiózł na granicę?
Nie można, Krzysiek, na granicę.
Ja mogę, bo ja jak jechali, by ja bym powiedział, że ja do rodziny jadę.
Mhm.
Do Kuźnicy jadę do rodziny. Przed Kuźnicą jeszcze.
Ale jego zabili koło Dubicz gdzieś tam, w innym miejscu.
Słucham?
Jego zabili koło Dubicz, wiesz? Bo ty chciałeś jechać koło Dubicz cerkiewnych.
Gdzie?
Koło Siemiatycz prawie.
Nie koło Siemiaczy, tylko koło Czeremchy.
No. O, właśnie, koło Czeremchy, tak. Mhm.
Czeremchy lokator, czy chłopiec mieszkał, czy dziewczyna mieszkała.
Mhm.
Chyba chłopiec z Czeremchy.
Miejscowość Nowy Lubiel w kościele była msza.
Jak?
Poczekaj, poczekaj. O. Nowy Lubiel.
A gdzie to jest?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Mateusz Sitek się nazywał.
Mateusz Sitek, tak?
Tak.
Mhm. I tam pochowany.
Tak. No, no dobra, trzeba jechać, bo już 20 to.
I co?
No.
Odpowiedz na moje pytanie, bo nie odpowiadasz szczerze. Dlaczego ty, jak ja zadaję pytania, to już ukrywasz, a jak Menele zadaję tobie pytanie, to szczerze dla nich odpowiadasz.
Tak. No.
Dlaczego?
Ja szczerze odpowiadam, Krzysiek.
Czy teraz <coughs> razem chlasz z nimi?
Nie. Ja nie piję od maleńkości. Nawet mleka.
Tylko soki owocowe.
Co?
Soki owocowe tylko piję. No. No dobra, trzeba jechać.